O!
Puk, puk. Y, live jeden. Chłop, co tam je. Witam.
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 Dzień dobry, Paczolu.
Witam.
A, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Zapraszamy.
Siema, będę dzisiaj O i pozdrów mamusię iks de de.
Co tam, Metek?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oj.
Mamy Shreka.
O, Shreka.
Kota i zaraz jeszcze osioł idzie.
Dzień dobry, panowie.
Dzień dobry.
Witam.
My się wczoraj Paczol widzieliśmy.
Ten osioł Zamknę, no nie, no przepraszam za zwierzęta.
Panowie, przepraszam, może ja was zaproszę do stołu.
Oczywiście, oczywiście.
tak...
Pewnie.
O, wszystko pozaklejane, ładnie.
Bardzo dobrze, to się szanuje.
Mogę
Tutaj jeszcze sprzątamy. Proszę, o, proszę, proszę.
<laughs> Ośle.
O, Było.
A, halo?
Jeszcze kotek, super.
Ła.
<laughs> O Jezus Maria.
I uwaga, dru drugie, drugie przejście.
Druga.
Ogonek.
Druga runda.
O, przepraszam, bo tutaj zostałem przepchnięty. Jaworku,
O, jestem.
O, jestem, no.
Ej, ładny wystrój.
To ogólnie są zabezpieczenia na osły przede wszystkim, wiecie?
No właśnie, no właśnie.
Eee.
No trochę...
Na takie straszne osły.
O kurcze.
A jestem miły, sympatyczny. <gasps> I tyś, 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 tyś! Ej, nie działa.
Nie działa, dlatego jeszcze jest otwarte.
A czemu nie działa?
A czemu otworzyłeś to, Paczol? Ładnie wyglądało tamto.
Mikiemu się nie podobało, to otworzył. Panowie, usiądźcie.
Co to było klikane już na serce? Co kto klikał?
Eee, Diablesik.
Diables. Diables.
Generalnie to tak.
To jest poduszka. No co to?
<clears throat> Paczolu, zanim zaczniemy rozmowy...
Już kradnie poduszkę.
To czy ja bym prosił cię może tak, żebyśmy trochę poszeptali, żeby oni nie słyszeli, co? To może na chwilę na live dwa, ponieważ chciałbym niespodziankę dla jednego członka twojej gildii mieć, a nie chciałbym, żeby jeszcze słyszał, co to jest, dobrze?
Dobrze.
Halo?
Dobrze.
Dobrze, Paczolu, jak już się zbliżyliśmy do siebie, także reszta nas nie słyszy. Paczol. Paczolu. Przyjacielu. Yy, chciałbym... Ja nie wiem, jak to powiedzieć. Chciałbym uszczęśliwić jedną osobę. Jako lider myślę, że dbasz o to, aby twoi y, poddani byli szczęśliwi, prawda? Tym bardziej, jak jesteś królem tak dostojnego zamku.
Ale dziękuję, dziękuję. No tak, dbam, dbam.
Tak, dbasz o po prostu ich morale, prawda? Mam...
Tak, które nam wczoraj spadły niestety troszeczkę.
To się nic nie stało, nic się nie stało. Panie Paczolu. P P, panie Paczolu. Dobrze, że nie S S, prawda? Ale chciałbym zaproponować panu, aby mógł pan... Czy ja tak mówię pan, przejdźmy na ty. Yy, mogę uszczęśliwić Jawora w sposób drastyczny.
Jawor jest, wygrał w ankiecie multi-streamowej na największego simpa tego serwera. Wydaje mi się, że możemy się z tym zgodzić. Jest on simpem.
Mm.
No, nawet jeżeli, nawet jeżeli się nie zgadzasz, no to kto inny ma ołtarz Mamiko na tym serwerze?
Zobacz, właśnie o to chodzi, że chciał z tym, z tym zerwać i...
Tak, jasne.
I Mamiko jest tutaj teraz, jej głowa, widzisz?
Tak, zgadza się. Dlatego rozmawiałem z Jaworem. Mieliśmy pewną rozmowę. Kiedy wtargnął nam do zamku, ja go oswobodziłem, porozmawiałem z nim, zapytałem się, jakie jest jego największe pragnienie. Powiedział, że Mamiko na dwadzieścia cztery godziny zamknięta w jego celi. Nie wiem, co z nią będzie robił. Porozmawiałem z Mamiko, zaoferowałem jej ofertę życia. Zgodziła się. Zgodziła się uczestniczyć w jego chorych fetyszach na dwadzieścia cztery godziny. Ale niestety w zamian za nasze artefakty, Paczolu. I teraz zanim powiesz nie, to możesz to potraktować tak, że wasza bardzo ponadprzeciętna inteligencja i akcja to została wynagrodzona nie tym, że wzięliście artefakty, tylko tym, że zgarnęliście Mamiko do swojego zamku. Czyli to, to jest jakbyś sobie wyobraził, że oddajecie nasze artefakty, ale dostajecie Mamiko. Czyli można potraktować tak, jakbyście porwali Mamiko, a ona dobrowolnie z wami przyszła. Jako niewolnica Jawora. Myślę, że jest to bardzo dobry deal. Mówię to tylko dla ciebie, bo ja wiem, że oni się zaraz ucieszą, osioł coś zacznie mówić, kot w ogóle skacze po krzesłach. Chciałbym, żebyś jako lider przemyślał, czy chciałbyś tak uszczęśliwić swojego poddanego. Przepraszam za nich, to debile.
Powiem przyjacielu, bo chyba mogę tak się zwrócić.
Przyjacielu, przyjacielu. No oczywiście, jasne. Pamiętaj...
Jeżeli chciałbym go uszczęśliwić, to bym chętnie wszedł po stół.
Mhm. Mhm. Tak, też, też to.
A co do Mamiko, to jakby nie widzę w tym jakiegoś e, uszczęśliwienia mojego jednego z członków gildii w zamian za artefakty, które zdobyliśmy.
Mhm. Mhm. Artefakty, tak, tak, tak. Mhm. Jest, jest, no. Jawor się generalnie troszeczkę wstydzi. On był wczoraj w lochach. Rozmawialiśmy o tym, że jego pragnieniem jest, żeby była na dwadzieścia cztery godziny w jego zamku. Kiedy powiedziałem, że jest to możliwe, powiedział, że zrobi wszystko. I ja, on powiedział, że on może ukraść te artefakty, ale powiedziałem, nie, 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 Jawor, słuchaj, ja nie, nie, nie chcę czegoś takiego robić Paczolowi, wielkiemu liderowi. Ja bym chciał po prostu z nim się dogadać, czy byśmy po prostu nie mogli zrobić kulturalnej wymiany. Myślę, że jesteśmy w stanie coś wynegocjować, ponieważ, no, powiedzmy sobie szczerze, Paczol, netherite, diamenty, to może mieć każdy, ale Mamiko zamkniętą w lochach na dwadzieścia cztery godziny, to dobrowolnie, w sali różowej Jawora, no to to już jest jednak unikalne, prawda? Czat, jakie F ktoś umarł, czy co, czat?
Ewronie, czy ty ze mnie kpisz?
Nie, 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 nie. Dlaczego?
Czy tutaj jest, jestem prankowany? Nie wiem, czy to jest jakaś ukryta kamera, czy coś?
Nie, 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 nie.
Czy ty chcesz naprawdę wymienić artefakty za Mamiko?
Mhm. No, jest to, jak widać, samica. Jawor jest... Wiesz, jak to się mówi.
Ma takie dni. Ja pierdzielę, płodne dni. O! No i wydaje mi się, że tak, tak, tak.
Marcuję się teraz, ja się marcuję.
Więc wydaje mi się, że nie jest to taki zły deal. Patrząc na to, że technicznie zostały te artefakty przekazane for free, oczywiście przez waszą inteligencję, a tutaj teraz for free można dostać Mamiko i możemy w tym dealu na przykład zrobić tak, że żeby nie było, że to jest pokojowe oddanie, to po przekazaniu artefaktów możemy zrobić, że na kolejnym evencie, nie musi być P V P, żeby nie było, że jakiś disadvantage jest, te wszystkie artefakty pójdą na, wiesz, na stół. Po prostu kto wygra event, dostanie. Tylko między nami oczywiście, to tutaj jakby board nie będą uczestniczyć w tej rywalizacji artefaktowej.
To wszystko?
Myślę, że jest to, to wszystko. Możemy wrócić, jeżeli chcesz, chyba że chcesz y, mieć coś prywatnego.
Nie, żeby mogę jeszcze coś powiedzieć.
Mhm.
Głowa Tobiasza na dzisiaj i oddajemy wszystko, bierzemy Mamiko.
Czyli akceptujesz moje warunki, tylko chciałbyś jeszcze dodać yy, głowę Tobiasza, tak? <clears throat> Okej.
Tak. Legalnie zdobytą.
Legalnie zdobytą, ale to... Czekaj, czekaj, czekaj. Ty chcesz ją zdobyć, czy mamy ci ją dostarczyć? To jest pytanie.
Macie ją dostarczyć. Ja ją sobie zdobędę w odpowiednim czasie.
Dostarczyć, okej. Oczy, oczywiście. No to w takich warunkach musimy odmówić te, tej walki o artefakty na evencie. Czyli po prostu Mamiko plus głowa Tobiasza za artefakty, które zostały skradzione. Czy mamy deal?
Tak.
Dobrze, okej. Eee, to możemy wrócić jak najbardziej. Możemy i na razie nie mówić, dobrze? Co się dzieje?
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze. Czat, spokojnie.
A ty co?
To mogę?
Witamy.
Daj mu przymierzyć tą czapeczkę.
Jawor!
To mogę?
Co?
Mm.
Ewron.
Jawor.
No, dobra.
Jawor, przyjacielu. Kocham cię. Jak brata. pięć procent homo, ale spokojnie. Chciałbym ci dzisiaj zaoferować pewną dorodną kobietę.
Dorodną kobietę. Słucham dalej.
Mamiko.
O!
To ja?
O, hej.
O, nawet ją słyszymy. Przepraszam, bo laptopa dałem tutaj, trochę na głośno mówiącym
O, głos
Gdzie ją masz właśnie, no?
jest. Tu jest, tu jest, może się odezwać.
A, dobra, dobra, dobra.
Słuchaj, to już jest kamerka ogólnie, taka stojąca, konferencyjna. Yy, może być twoja, chciałbyś ją, Jawor, prawda? No na dwadzieścia cztery godziny w swojej celi. Uuu, w celi.
Tak. Jak najbardziej.
Mocna akcja, mocna akcja. Widzisz, Paczol? I teraz, Jawor, możesz podziękować Paczolowi, swojemu liderowi, że doszliśmy do porozumienia.
Jakiego?
Porozumienia.
Chciałbym usłyszeć, jakie jest to porozumienie.
Porozumienie jest takie, że za drobną przysługę dostaniecie głowę Tobiasza Gaming, a?
O!
Oraz yy, Mamiko na dwadzieścia cztery godziny.
Okej.
Pog!
Paczol, na co ty się zgodziłeś?
Na nic. To jest N D A.
A nie.
Podpisaliśmy umowę poufności. Spokojnie, czat. Na, na głowę jest kilka trików.
Dobra, ale poczekaj, ale za co?
Mhm.
Bo to wszystko zależy, co, co Paczol ci oferuje w zamian.
Jeszcze za nic. Jest finali-, nie, sfi-, nie sfinalizowaliśmy jeszcze. Na razie tylko chciałem się zapytać, czy byś chciał. Bo Paczol nie był przekonany, czy po prostu byś chciał. Na razie jeszcze nic nie uzgodniliśmy. War- nie, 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 żeby nie było Jawor. Spokojnie. Tutaj nie ma żadnego sabotażu.
Nie wiem, musiałbym pierw z Paczolem porozmawiać. Nie, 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 nie. Ja się nie godzę na nic, jeżeli nie znam dokładnych warunków.
Warunki...
Ewronie, mógłbyś przedstawić warunki mojej gildii?
Mhm.
Nie mam przed nimi tajemnic.
Jasne. Okej, panowie. <laughs> Panowie. Yy, czyli, czyli każdy jest równy mniej więcej, tak? Paczol, nie, nie, nie muszę tutaj ukrywać informacji, tak?
To jak widzisz po fotelach mam, mam z torebką jakąś aktówką, a oni mają z takimi, pa- prawda, ładnymi
Jasne.
Ja jestem trochę wyższy od Paczola,
kryształami.
Dobrze, panowie, jak wiecie, ostatnio doszło do kradzieży.
okej.
<laughs> Sorry, że jestem or-, o-, orkiem.
Tak, Diablesa u nas.
Tak. Yy, tak, tak. Po czym był... <laughs> No, Jawor, ty wiesz. Po czym doszło do bardzo inteligentnej high I Q kradzieży u nas.
<laughs> No ja wiem, tak.
Tutaj mamy nawet kota <laughs> w butach, który był świadkiem tego.
A.
Więc zaoferowałem, aby zażegnać konflikt kradzieży, to oferowałem, żebyśmy sobie pooddawali rzeczy w zamian za prezent dla y, waszej gildii.
Nie.
Stwierdziłem, że spełnię kilka zachcianek gildii. Między innymi głowa Tobiasza nie do zdobycia, znaczy no do zdobycia, ale wiecie o co chodzi. W zamian za nasze artefakty plus prezent dla Jawora, czyli głowa, yy, przepraszam, postać Mamiko jako osoba dwadzieścia cztery godziny w jego ołtarzu, bo jak ostatnio byłem, kurczę, nie mam teksturpaka, to, yy, to, yy, no to, to po prostu widziałem, że bardzo ci na niej zależy, więc stwierdziłem, że zorganizujemy w ramach po prostu zażegnania konfliktu, czyli finalnie nikt nic nie traci, bo wy macie swoje artefakty, mamy swoje.
<laughs>
Yy, po prostu, że wy macie w ramach tego, że no finalnie event kradzieżowy wy ograliście bardziej, to my oferujemy prezent w zamian za to, żebyśmy sobie poddawali rzeczy. To jest kawa na ławę, więc kiedy Jawor pytasz, co się stało, że Paczol y, zaoferował oddanie artefaktów, to mówię po prostu, że w zamian, że sobie oddajemy rzeczy, y, wy dostajecie Mamiko na dwadzieścia cztery godziny oraz głowę Tobiasza.
Zmieniłem zdanie.
Mhm.
Ja, ja również chciałem...
Tobiasz musi tu przyjść bez zbroi. Sam.
Nie no, takiego niestety nie będzie, niestety, deala, no to już wiesz.
Ja chciałem, ja chciałem powiedzieć, że również się nie zgadzam. Uważam, że my, Paczolu, tylko straciliśmy czapkę z spoceńca, oni stracili dużo więcej.
Ty szmato Jaworowa. No a dlatego my oferujemy coś, żeby było oddanie.
Z, z całym szacunkiem do Mamiko, ale po wczorajszej sytuacji, jak możesz zauważyć, zmieniłem sweterek i zmieniłem swoje nastawienie. Wczoraj niestety Mamiko mnie postanowiła razem z Cedi zabić w Netherze.
Poka.
Nie, to Cedi.
I
Czy ja do cholery jasnej?
Ten laptop, o ja chyba muszę, ja chyba muszę zamknąć tego laptopa tutaj.
Jawor, nie, to jest prawda, to jest prawda.
W każdym razie, niestety, nie wiem, moje zauroczenie po wczoraj niestety
A potem ciebie przywróciłyśmy do życia.
Jawor, słuchaj.
opadło. Ja się, ja się na to nie godzę.
Łobuz, łobuz kocha najbardziej, pamiętaj, jak ktoś cię bije, to znaczy, że bardziej kocha. Końskie zaloty, kto się czubi, ten się lubi. Kojarzysz takie z, z, z rzeczy?
Trzy bloki netherite'u i Tobiasz goły tutaj i wtedy się wymieniamy. Tyle ode mnie.
I tańczy na rurze. Tutaj stawiamy
Nie, nie mo...
I tańczy na róże
rurę, w tym miejscu stawiamy
Tobiasz się tu nie
i
rurę.
stawi.
W
potem, i po,
Panowie, panowie,
tym miejscu stawiamy rurę.
i tym, i tym mieczem, tym mieczem Tobiasza tak
pytanie jest. Nie.
Przyjść szpadelką w nocy?
tyś, tyś, głowa spada.
A przyjść szpadelką w nocy?
No, spokojnie, kocie,
Ty kot,
Piórka ci
spokojnie,
uspokój się.
wyrwę.
spokojnie.
Tą szpa... Dobra, już się uspokajam.
Panowie, ale czy to wypada tak niehonorowo? Bo my tutaj oczywiście mówimy o kradzieży, która ob-, o, jakby jest obustronnie niehonorowa, ale my dajemy pokojowy wymóg, a wy mówicie, żeby nasz zawodnik gladiator się rozbierał w waszej bazie. Wydaje mi się, że jeżeli chcielibyście go zabić, a jesteście w stanie, to można to zrobić na polu bitwy. No czy wypada gladiatorów przy-, rozodziewać ze swoich zbrój? Wydaje mi się, że tutaj w postaci materiałów, Jawor, jak mówiłeś, no tutaj bardziej, no ale żeby się rozbierał nasz gladiator, to jest po prostu niehonorowe względem nas, no my nie możemy powiedzieć, no straciliśmy itemy, więc idź się rozbieraj i tańcz. No to jest, panowie, ja, my byśmy nie oczekiwali tego po was, żebyście wy się rozbierali u nas w bazie. No wiecie, to jest jednak już
Powiem tak,
To dlaczego cały czas przychodzicie
poza, poza
jak chcę
rozebrani?
honorem.
odzyskać, jak chcę odzyskać swojego pindola, no to niech o niego tutaj zawalczy.
Mhm.
W sensie,
Niech mi zabierze pindola.
Panowie, no to jest... Czekajcie, włączę tekstur pack, bo ma diament.
My straciliśmy jeden artefakt. Wy straciliście wszystkie.
Tak, dlatego my teraz dyktujemy y, ofertę.
Gdzie są twoje...
Czekajcie.
A Blaszka jest, a gdzie jest osioł?
a to nie tak, że to my powinniśmy dyktować ofertę?
Osiołek... Osiołek po, poszedł psi psi.
Leję pod drzwiami, nie martw się.
Dobra, witam.
No właśnie, trzeba skontrolować tego osiołka.
Yy...
Ale po co do osiołka teraz?
Nie wiem, gdzie jest osioł.
No, co
Jak lecą!
Panowie, wydaje mi się, że Mamiko na dwadzieścia cztery godziny to jest nagroda, której nigdzie nie dostaniecie. Wszystko inne można zdobyć. Głowę Tobiasza można zdobyć na
Ewron.
Ale nikt jej już nie pragnie, Ewron.
evencie.
Po wczorajszej
Ewron.
Jak to nie?
sytuacji.
Jesteś ostatnim simpem na tym serwerze.
O nie, nie, nie. O nie, nie, nie.
Przedostatni.
Siema Ewron, co tam?
A kto jeszcze, Emtek?
Ja jestem daleko na liście simpów.
Panowie, jest nas czwórka, głosujemy. Jeżeli będzie przewaga głosów, zgadzamy się, jeżeli nie, no to się nie zgadzamy. Jak chcecie, żeby Ewron tutaj, że tak powiem, jego decyzja była prawomocna i żebyśmy zrobili tak, jak on chce, piszecie jedynkę, jak nie, to dwójkę, jak macie to w dupie, to trójkę.
A ja bym jeszcze proponował wypowiedzieć się dlaczego. I, i by było lepiej.
A kto mówi? Mike?
Nie.
Emtek?
Emtek.
A, przepraszam.
Ja.
No, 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 no.
Paczol, powiem ci tak. Jakby głowa Tobiasza może być nie jedna na serwerze. Mamiko, no tak, czy, czy ja wiem, no to dostanie tylko Jawor. Ale artefakty są tylko po jednej sztuce. Po jednej. My im dajemy ile? Cztery artefakty, dostajemy jeden i głowę Tobiasza, to, to nawet deal nie jest.
To, to nawet śmieszna oferta nie jest. Tu powinni przyjść wszyscy od dumów i tańczyć na róże.
Emtku?
Co do jednego.
E, pszczółeczka!
Każdy powinien zrobić prywatny pokaz.
Bo ja ci szpadelką te, te szydełka wyrwę.
Paczolu.
Blaszka, bo tam fikasz za bardzo.
Sytuacja jest taka, że to, co mówi M T E K po części jest prawdą, że i, y, artefakty są unikalne, ale prawdą jest też taką, że my je wystawiliśmy za szybą, a wy je trzymacie w Enderchestie, więc technicznie nikt nie ma tych artefaktów.
Nie!
Ewronie, proszę nie, nie brać tego za argument.
Mhm.
Wiesz, dlaczego trzymamy to w Enderchestie?
No, my też byśmy mogli tym samym argumentem trzymać w Enderchestie.
Dlatego, że
Gdybyśmy trzymali itemy w Enderchestie jak pusie, to by nikt ich nigdy nie ukradł. No, ale czy to jest taki fan?
No to akurat fakt jest, Paczol, że trzymając je w Enderchestie.
trzymam je w Enderchestie przez dwa dni, dlatego, że wymyślamy sposób.
Trzymanie w Enderchestie sprawia... Mhm.
Daj mi dojść do głosu, bo spindola dostaniesz. O, dostałeś spindola, <laughs> przepraszam, już podnoszę.
A czy panowie, no. Sytuacja jest prosta.
Typowy wujek na weselu, śpi na stole.
To, co M T E K mówi, jest prawdą, że artefakty są dużo warte, gdybyście je zdobyli na eventach.
Wygodnie się siedzi.
A tutaj jednak była kradzież za kradzież, więc my po prostu chcemy odkręcić te...
Ewron, jest jedna różnica.
Mhm.
Artefakty dla nas są mało warte. Dla was są najwięcej warte.
Mhm. No dlatego su-
Dobrze, Emtek, ciśnij go!
I o to się rozchodzi.
w takim razie sami sobie przeczycie.
My tego nie potrzebujemy. Wy tego potrzebujecie, nie my.
Okej, no dlatego odrzucacie naszą ofertę?
Ewron, powiem jedną rzecz.
To tak jakby, nie wiem, wygrywasz olimpiadę i ktoś ci zakosi medal olimpijski, twój jedyny.
Mhm. Tak, to jest tylko pamiątka.
Chciałbym wam powiedzieć jedną rzecz, proszę o wysłuchanie mnie dosłownie dwadzieścia sekund.
Wysłanie?
Artefakty są trzymane od dwóch dni i troszeczkę godzin w Enderchestie. Nie wiem, czy dokładnie dwóch dni, bo dwadzieścia godzin streama miałem, nie pamiętam.
Mhm.
Są trzymane w Enderchestie. Dlaczego? Dlatego, że były sytuacje, gdzie mój przyjaciel Jawor mógł je wam podwędzić, właściwie oddać. Mój przyjaciel Diables mógł tu wejść na niewidce i je ukraść creeperem, co baza była nieoświetlona.
Mhm.
A my w tym czasie, ja oraz Nexe, wymyślamy sposób, w jaki możecie go odzyskać, właściwie te artefakty odzyskać i będziecie mieli taką szansę.
Mhm.
Ale wtedy Diables będziesz o tak klepany.
Au!
Nice.
Oj.
Daj mi teraz jeść.
O.
Zepsułeś lawę?
Mike?
Daj mu paczol zjeść.
Oho!
Tak, bo się kurde pewien osioł kręci, jakby miał nie powiem co w tyłku.
Oho.
Może by się nie kręcił, gdybyście go nie walili mieczem. Nie myśleliście o tym?
Też plus jeden.
Ja go walnąłem pindolem.
No, nie swoim paczol, bo tak to by go nawet nie odrzuciło, co nie?
Fakt, aktualnie moim.
<laughs>
O, ach. Jest jak jest.
Nie, ja się śmieję z Evrona, tego powiedział nie swojego paczol.
Czyli panowie, nie mamy deala.
Niestety, Ewron.
No niestety. No cóż, idziemy panowie.
Przyszedłeś tutaj...
Diables, chodź. Chodź, chodź, Blaszka. Idziemy schować artefakty do Ender Chesta, żeby nam nikt ich czasem jakoby nie ukradł. Czy możemy być odprowadzeni do bazy?
A czy wy wymyślicie, że...
Wy chcecie stąd wyjść normalnie? Przychodzicie do wroga, którego okradacie
Mhm, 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 mhm. Dyplomatycznie, dyplomatycznie.
Nie no, wypuśćmy.
dyplomatycznie i wy chcecie stąd wyjść normalnie?
Czy wiesz, Paczol, co to znaczy dyplomacja? Podczas wojny też są dyplomatyczne spotkania.
Dobra, Paczol, dyplomacja jakby dyplomacja.
Pa, pa, widzisz tą szpadelkę?
Możemy ich wypuścić.
Dobrze.
Znaczy, możecie nas zabić, Paczol, nie ma problemu, tylko że wtedy my dyplomatycznie już nigdy nic nie osiągniemy.
Czekamy na lepszą ofertę, bo ta,
Nie ma
Chodźcie, ja was
ta...
lepszej oferty, to jest jedyna.
wypuszczę.
A nawet nie.
M T K, M T K jest moim tutaj adwokatem oraz e, doradcą, więc posyłam
Idziemy.
Pewnie, oczywiście.
M T K.
Szykujcie rurę. Znaczy rurę w sumie wam przygotujemy, nie martwcie się.
Możecie zatańczyć na bikonach, jak chcecie, w szóstkę naraz.
Oj nie, tańczenia nie będzie. To była jedyna dyplomatyczna oferta. Ever.
Ja już miałem paczol do lawy skakać, to nie?
Koblarka działa tak, że trzeba dwie rozwalić.
Ja wiem, ale mam lagi na przykład.
Ała! A! A!
Oho!
No nie.
Co on zrobił? <laughs>
No, śpieszył się przez koblarkę, no.
Gdzie masz drugiego kolegę? Ewron?
Nie wiem. Gdzie macie godność? Też nie wiem.
Gdzie macie artefakty? <laughs>
W Enderchestie, żeby czasem ich ktoś nie ukradł.
No ja nie wiem. <laughs>
O, trzymanie artefaktów w Enderchestie, to się powinniście wstydzić trochę, wydaje mi się.
Nie martw się, niedługo będą w gablotce, jak będzie miejsce.
Logout na kryształ Egilt i zaloguj się, jak
Mhm, gablotce.
Będziecie mieli
będzie
No ja
szansę.
możliwa do podbicia, ha ha ha.
rozumiem, to jest bardzo, bardzo długie do skonstruowania.
Chodź M T K, należy ci się mending.
Chodźcie panowie na górę. Co tam, Torek?
Siema.
Siema.
Siema. Yy, zajęcia skończyłem.
Fajnie.
Ale były do bani.
Serio?
Ta...
Co tam było ciekawego?
Właśnie nic. Pytali się nas o techniki
Mhm.
I nawet nie wiedzą, gdzie ja lognąłem, ja mam bekę.
nauczania.
Cześć, to w ogóle goni cię ten, mm, Paczol. E, swoją drogą, tak, oni wszyscy widzieli, gdzie ja się lognąłem, a lognąłem się w kompletnie <laughs> innym miejscu.
My nie?
Mówią, że przed koblarką.
No to niezłe mają oczy.
To nie, nie przed koblarką.
Nie.
Jak tam? Co tam
Źle.
Dostałem bana.
coś nowego?
Straciłem kill off twój. Mm.
Chcieliśmy wynegocjować oddanie artefaktów, ale nie wynegocjowaliśmy, bo nic nie chcą i trzymają w Enderchestie jak totalne cipki, można by powiedzieć.
A może żeby to samo?
O.
Gdybyśmy my zachowywali się tak jak oni, to by nam nigdy niczego nie ukradli.
A...
Taka prawda.
Ach, czyli doom ponad wszystko.
A Stasia jak było na lekcjach?
A dzik równa się Born.
Artefakty w Enderchestie. Artefa- artefakty w Enderchestie. A, gdybyśmy my taką kartą grali, to by nam nic nigdy nie ukradli, ale co to za fan, trzymaj.
Jak było na zajęciach? A.